Witam w kolejnym z serii filmów prezentujących dobre praktyki związane z wyrejestrowywaniem leków serializowanych. W tym odcinku pokażę, jak postępować w przypadku wykonania korekty z rodzajem pomyłka, na przykład przez błędnie wybraną odpłatność. Zaczynam od przejścia do okna poprawy, klikając w tym miejscu. Na ekranie poprawy podświetlam sprzedaż, dla której wywołam ekran korekty. W tym celu klikam w przycisk Korekta. To samo okno wywołuje też kombinacja klawiszy Alt K. Na wywołanym ekranie wybieram rodzaj korekty i potwierdzam Enterem. Zaznaczam odpowiedni powód opisany rodzajem pomyłka. Przeklikuję komunikat o wykonanej korekcie. Przechodząc do ponownej sprzedaży leku dla wykonanej tak korekty, na ekranie z prośbą o przeskanowanie kodu dwa D wybieram brak opakowania. Dziękuję za uwagę.